Dzień dobry, nazywam się Janusz Danielczyk, jestem fizjoterapeutą. W dzisiejszym odcinku przedstawię Państwu, w jaki sposób za pomocą reedukacji złych wzorców ruchowych można skutecznie leczyć bóle kręgosłupa odcinka szyjnego. Otóż, mili Państwo, dwadzieścia pięć godzin temu przedstawiałem Państwu swój problem z odcinkiem szyjnym kręgosłupa, którego się nabawiłem podczas wykonywania chorągiewki. W poprzednich nagraniach pokazywałem, co robiłem z tym kręgosłupem, żeby był lepszy. Natomiast w dniu dzisiejszym chcę Państwu pokazać, w jaki sposób prowadzi się reedukację złych wzorców ruchowych. I teraz o co chodzi ze złymi wzorcami ruchowymi? Otóż jak jest jakieś mikrouszkodzenie, lekarze to nazywają stanem zapalnym, ja to nazywam mikrouszkodzenie, to w miejscu mikrouszkodzenia i wokół tego miejsca następuje takie gwałtowne skurcz różnego rodzaju tkanek. To może być mię-, to mogą być mięśnie, może być powięź i te tkanki blokują ruch ciała, to znaczy, że blokują przed dalszą degradacją tego uszkodzonego miejsca. To wszystko dzieje się z automatu, dzieje się bez naszej woli. Dzięki temu jesteśmy chronieni niejako z automatu, ciało nasze automatycznie się chroni. Natomiast potem jest problem, jak tej ochrony się pozbyć, bo ta ochrona jest bardzo bolesna. I ja przed tym problemem stanąłem. Pokazywałem Państwu zakresy ruchu. Wczoraj, dwadzieścia pięć godzin temu, były mniej więcej takie zakresy ruchu. W tej chwili są one zdecydowanie większe po dwudziestu pięciu godzinach. No i Państwo patrz, w tym momencie mam bóle kręgosłupa. To jest kąt odchylenia od płaszczyzny strzałkowej, ja wiem, jakie sześćdziesiąt stopni. I teraz, jeżeli Państwo zabawią się w aptekarza i przyjrzą się dobrze mojemu tutaj ciału, to zauważą, że ja zrobię taką ma-, najpierw malutką karykaturę, że moje ramię lewe jest przesunięte do góry, głowa pochylona do ramienia lewego, prawy bark jest obniżony w dół. To jest tak w wersji przyjaskrawionej. W wersji normalnej e, trzeba się dobrze przyjrzeć, ale jeżeli się dobrze temu przyjrzymy, to się okazuje, że jeszcze w odcinku górnym tutaj kręgosłupa głowa jest przechylona leciutko w lewo, czyli dolna część kręgosłupa, ta część jest przesunięta, e, źle powiedziałem, tam w prawo, dolna część kręgosłupa jest przesunięta w lewo, natomiast górna część kręgosłupa jest e, przesunięta w prawo, czyli taki kręgosłup ma taką sytuację, że gdybyśmy szli tak i tak.
No i ja tu widzę, być może wielu z Państwa tego nie widzi, ale przekonają się Państwo, jak to wygląda na zakresie ruchu. Jeszcze raz proszę popatrzeć. W tym ułożeniu ciała zakres ruchu tu. Tu jest ból, koniec zakresu ruchu. Teraz co ja robię? Przywracam stary, normalny wzorzec ruchowy. Opuszczam bark. Tu ściągam łopatki za pomocą ściągnięcia łopatek. Obniżam bark, wydłużam szyję, plecy są ponapinane. W tej chwili linia barków się wyrównała. Proszę zobaczyć, co się dzieje z głową. Tu jest mniej więcej ból. Było gdzieś tu, teraz jest tu. Jeszcze popracuję tutaj troszeczkę. Tu. Proszę popatrzeć. Teraz jeszcze głowę leciutko odchylę do tyłu, tu, tu, do przodu. Proszę zobaczyć. I teraz, mili Państwo, na to mogę nałożyć jeszcze terapię manualną, czyli ćwiczenia. W tym przypadku będą to takie delikatne e, ćwiczenia samowspomagane, które pogłębią mi zakres ruchu, plus terapia manualna tutaj, o, z tyłu, rozluźniam te wszystkie struktury napięte i proszę zobaczyć, głowa mi się automatycznie przesuwa w prawo. W tym układzie, po takiej terapii manualnej, króciutkiej, to ja mam praktycznie prawie, że cały zakres ruchu, tylko muszę pilnować, żeby te barki były na jednakowej wysokości. Jak to niewiele potrzeba uwagi i potem prostej terapii, żeby no, zlikwidować ból odcinka szyjnego kręgosłupa. W moim stanie przypuszczałem, że stanie na głowie będę mógł dopiero rozpocząć za jakieś dwa tygodnie. Natomiast w tej chwili zrobię pierwsze takie ćwiczenie testowe, tak zwaną nakrywkę, czyli nogi postaram się przełożyć za głowę. Do tego zmienię ustawienie kamery, żeby to było dobrze widać. Że nogi przyciągam do klatki, nogi wędrują do świecy. Następnie powolutku opuszczam obie nogi do tyłu, rozciągając plecy i te wszystkie partie kręgosłupa, które się napięły. W moim przypadku jest to ćwiczenie lecznicze. Mogę spróbować troszeczkę w lewo nogi i w prawo. Tu jest wszystko dobrze.
Dobrze. Świeca jest wykonana dobrze. Wstanie z pozycji jest wykonane dobrze. W związku z powyższym, bez jakiegoś takiego wielkiego ryzyka, spróbuję wykonać najpierw przewrót w przód. Zobaczymy, jak organizm zareaguje na przewrót w przód. Pod punkt podparcia, tu wszystko widać. Przewrót w przód jest, wszystko dobrze. Na drugą stronę możemy spróbować jeszcze raz podparcie. Tu jest wszystko dobrze. W związku z powyższym, bez jakiegoś takiego wielkiego ryzyka, mogę spróbować wykonać stanie na głowie. dwadzieścia pięć godzin po rozpoczęciu terapii bólów kręgosłupa, gdzie zakres ruchu był dramatyczny. Więc, proszę Państwa, próbujemy. Przygotowanie. Pełna kontrola. I dało radę zrobić. Proszę Państwa, jeszcze raz powtórzę. dwadzieścia pięć godzin po rozpoczęciu terapii odcinka szyjnego kręgosłupa ja jestem w stanie zrobić stanie na głowie. Można powiedzieć, terapia jest e, zakończona, e, no taka, taka podstawowa. Dalej już mogę się bierać normalnie do pracy, muszę tylko do ćwiczeń, muszę tylko uważać, e, żeby no znowu nie przedobrzyć, czegoś się tam znowu nie nabawić. W każdym razie po dwudziestu pięciu godzinach jestem przygotowany do pracy. Może nie w stu procentach, ale w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, ale jestem przygotowany do pracy. I to się nazywa, proszę Państwa, potęga tego wszystkiego, co ja robię. Czyli najpierw była relaksacja umysłu, do tego dodałem ćwiczenia i dzisiaj pokazałem Państwu jeszcze dodatkowo reedukację złych wzorców ruchowych. Zapewne zastanawiają się Państwo, ile wykonywałem w ostatnim czasie tych ćwiczeń. Więc minęło chyba od ostatniego publikowania filmu dwadzieścia pięć minus siedem to jest dwadzieścia pięć minus siedem To jest osiemnaście minus około osiem godzin na sen. To jest dziesięć, czyli w ciągu ostatnich dziesięciu godzin takich machnięć głową to ja wykonałem chyba ze dwa tysiące albo i więcej. Teraz mogą Państwo porównać skuteczność mojej terapii i skuteczność terapii tych osób, które boją się ruchu, nie chcą ruszać i dla których dziesięć powtórzeń w ciągu dnia to jest zbyt dużo. Ja w ciągu ośmiu godzin wykonałem ponad dwa tysiące powtórzeń. Efekt? Staję na głowie, mogę normalnie funkcjonować.